Kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Witam Was również na premierze zdrapki Super Linie. Jest to wznowienie zdrapki. Stare wydanie jeszcze jest w kolorze niebieskim, obecne w kolorze żółtym, wpadającym w musztardę albo nie powiem w co jeszcze. Jak widzicie, już część symboli wydrapałam. Nie udało mi się wydrapać żadnej linii. Prawdopodobnie zdrapeczki będą puste. Dlatego właśnie kupiłam trzy, bo ja lubię bardzo superlinię, ale superlinie nie lubią mnie. <clears throat> Co tutaj możemy wygrać? Najniższa wygrana to jest pięć złotych, czyli zwrot, a najwyższa wygrana siedemdziesiąt pięć tysięcy. No dobra, zabieram się za drapanie. To jest, mamy czas tuż przed północą i prawdopodobnie filmik wejdzie już y, dnia następnego, bo zależy, ile się będzie wgrywał. Powiem Wam, że zauważyłam, że y, dużo jest pustych. Tutaj są symbole, a tu ich nie ma. W tamtych zdrapkach też tak było, ale nie aż tyle. <clears throat> Także nie zapowiada się to dobrze. No szkoda. Ja lubię linię drapać sobie, ale niestety one mi nie przynoszą kasy. Tu jest kluczyk. I tu, i tu, i tu. I łódź. Łódź mamy tu, tu i tu. A tu jest ptaszek, księżyc i parasol. O, jest linia, czyli, czyli mm, premiera nie będzie na zero. Hurra. Od razu sprawdzę. Mm, leżak jest, kluczyk jest, księżyc jest. Dobra, tu mamy księżyc, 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 parasola <clears throat> nie widzę. A tu jest rower jeszcze i kwiatek, kwiatek. I to wszystko? No dobra, no.
Jakie tu mamy kontrolne? A A A. Sprawdźmy szybko. Gwiazdki nie było. E, tutaj mamy diament. Też nie było. Monety nie było. Łódź była. Łódź była, czyli będzie drugi, drugi rządek. E, sakwa była, lody były. Wiatrak też był. Ok. Monety nie było. Lody były, ale gwiazdki nie było. Dobra, tu jest gwiazdka, tęczy nie było, tęcza, tęcza, gwiazdka i moneta. Mamy pięć złotych i tu jest dziesięć złotych. O! No to super, bo już jestem na zero. Nic nie tracę. No i pięknie. O kurde, B A. Właściwie już mogłabym nie drapać, nie? Ale no, trzeba drapać do końca. Może będzie główna wygrana. Czapka. Dzwonek. Mm. Czapka, dzwonek, czapka, dzwonek. Tu jest dzwonek. <clears throat> Klapki i popcorn. Popcorn jest tutaj. Klapki, klapki, popcorn. Biedronka i słoń. Słoń i słoń. Tutaj mamy tęczę i kraba. Niestety kraba nie widzę. Y B A. A sakwy nie było. Parasola nie było. Sakwa. Serce też nie. Monety nie było. Moneta. Klapki były, ale serca nie było. Tu jest ptaszek, którego nie było. Serce, moneta, parasol, serce, parasol, ptaszek i ptaszek. Zdrapka jest pusta. I ostatnia zdrapeczka. Tutaj mamy rolki i sakwę. Sakwa, sakwa, rolki.
Diament i motyl. Tu jest motyl. Tu jest diament. Motyl. Dzwonek i gwiazda. Gwiazda. Dzwonek. Rolki były wcześniej. Dzwonek i gwiazda. Piłka i tęcza. <clears throat> Tęcza. Tęcza, piłka. Piłka, tęcza. Okulary były. Okulary. Tęcza i piłka. B R T. Podkowy nie było. Kraba nie było. Leżak nie ma. Leżak, biedronka nie ma. Biedronka, klapki nie było. <clears throat> Leżak nie. Tu jest krab. Krab. Klapki. Księżyc był, ale klapek nie ma. Krab, krab, klapki, klapki. A wiatrak był. Ok, zdrapka jest pusta. Kochani, koszt zdrapek to jest piętnaście złotych. I wydrapałam piętnaście, jestem na zero, okrąglutkie zero. Yy, Dwie przegrywają, jedna wygrywa. No, mogę powiedzieć, że to jest udana premiera, tak? Bo często premiery wychodziły na minus, a ta jest na zero. No, zdrapeczkę będę drapać oczywiście jak najbardziej, no bo tak jak mówiłam wcześniej, super linię lubię. Każdy linię zresztą. A tymczasem Was serdecznie pozdrawiam. Zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się. Pa!